Ten film nie ma jakiegoś większego przygotowania, ani celu, ani przesłania. Wyszedł zupełnie spontanicznie. Cześć, oczywiście jestem Mervo, jeśli jeszcze tego nie wiedzieliście. Natomiast dzisiaj pomyślałem sobie, że trochę tęsknię za CSGO. Miałem ochotę sobie pograć CS-a, odpaliłem CS2, patrzyłem w menu główne i tak zastanawiałem się, co tu włączyć. Tryb Premier oczywiście gram regularnie, ale jakoś dzisiaj nie miałem ochoty na taką większą rywalizację, żeby wygrywać, żeby grać jak najlepiej, piąć się wyżej, czy zdobywać rangi, tak jak to na trybie turniejowym. Zresztą większość map tam jest ta sama, mamy tylko jakichś takich kilka dodatkowych mapek. Tryb skrzydłowy, no fajnie, że są te dwie nowe mapy, ale cztery już są z nami te podstawowe od początku i brakuje mi jakiejś większej ilości map. Tryb uproszczony, no nie jest do końca dla mnie, wiadomo, że jeszcze mamy wyścig zbrojeń. Pomyślałem sobie, kurczę, nie miałem tego problemu w CSGO. Odpaliłem menu główne, patrzę na skrzydłowego, 8 map. Oprócz zawsze tych sześciu podstawowych, które również gramy, znamy z turniejowego, były jeszcze dwie dodatkowe, jak Short Dust i Lake, czy zawsze dwie wymienne, które się zmieniały z nami co kilka miesięcy. Były gry wojenne, takie jak Demolka, Latający Scout, Odbijanie. Była przecież strefa zagrożenia, która no naprawdę była takim fajnym, luźnym trybem, gdzie można było sobie spokojnie pograć, wypróbować zupełnie inne broni niż często po prostu w innych trybach. Przecież regularnie pojawiały się, znaczy regularnie to może zbyt duże słowo, ale pojawiały się operacje, pojawiały się misje. Wiem, że wielu z was być może nigdy ich nie robiło i nie zwracaliście na to uwagi. Graliście sobie te turniejowe czy Faceit i głównie się na tym aspekcie CS-a skupialiście, czym nie ma nic złego i też bardzo lubię właśnie ten element właśnie gry 5 na 5 w CS-ie. Natomiast wydaje mi się, że w CSGO był troszeczkę większy nacisk na ten taki większy luz, fun z rozgrywki, bardziej dla takiego casualowego, weekendowego gracza powiedziałbym. Coś, co poczułem się po prostu dzisiaj, że pograłbym sobie w CS-a, ale nie chciałbym się do końca na tym skupiać, chciałem sobie wejść, postrzelać, nie zwracać na to większej uwagi, mieć jakiś fun, potem wyjść i żyć sobie jakby dalej. Gdzie w CSGO no właśnie miałem dużo większą możliwość robienia tego i tworzenia dla was właśnie również takiego luźnego for fun contentu, bardziej różnorodnego, właśnie strefa zagrożenia, jakieś misje, jakiś rewolwerowiec, prawda, bo było więcej map na skrzydłowych, więc po prostu miałem więcej możliwości dla was nagrywania takich odcinków, żeby non-stop nie tłuc na tych samych mapach, prawda? No nie zrozumcie mnie źle, CS2 lubię, gra mi się w niego bardzo dobrze, widać to myślę po ostatnich tygodniach, po mojej aktywności, po częstotliwości filmów. Uważam, że już jest bez porównania lepszym stanie niż był przy premierze, spotykam mniej cheaterów, no jakby bawię się dobrze, oczywiście każdy z was doświadczenie może mieć inne, ja mam takie. Natomiast no myślę, że po prostu przychodzą takie dni jak ten dzisiaj, po prostu takie trochę nostalgiczne, prawdopodobnie jutro mi minie i będę dalej nagrywał i robił wszystko tak jak leci i miał z tego mega frajdę, ale po prostu dzisiaj sobie tak szczerze pomyślałem, że troszeczkę tęsknię za CSGO.